Robert Lewandowski i Anna Lewandowska już drugiego dnia świąt polecieli na wakacje do Dubaju, gdzie mają zamiar się relaksować i cieszyć słoneczną pogodą. Ponoć Lewy do ostatniej chwili zastanawiał się, czy pojawić się na prestiżowej gali Globe Soccer Awards 2021, która również odbywa się w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. W plebiscycie Polak walczył o głosy z takimi tuzami jak Cristiano Ronaldo czy Mohamed Salah. Finalnie Lewandowski postanowił wystroić się w elegancki garnitur i zaszczycić swoją obecnością organizatorów gali. Oczywiście piłkarzowi towarzyszyła Anna Lewandowska, która wyglądała spektakularnie. Jak udało się nam ustalić, za sukienkę z włoskiego domu mody trzeba zapłacić 7395 dolarów, czyli prawie 30 tysięcy złotych. Na instagramowych kontach Lewandowskich pojawiły się pierwsze fotki z imprezy. Na jednym z nich różanielona Ania stoi przed Robertem i wystawia usta do pocałunku. Zawsze dumna, podpisała zdjęcie celebrytka.